Nie wiem, czy ktoś w Polsce zna Seinfelda, ale chyba tak, bo na przykład my znamy Seinfelda i z tego względu kupiliśmy Lego Ideas, nie samego Kramera, tylko cały zestaw. I ze względu na to, że sobie kupiliśmy to Lego, to postanowiliśmy upiec um, precle. Takie precle, tylko, tylko że dla ludzi. Ciekawe, czy, czy ten precel e, sprawi, że będzie mi się chciało pić. Dla ułatwienia. Następnie będziemy cukier i sól rozpuszczać w trzystu mililitrach ciepłej wody.
Tylko cukier i sól.
I mieszu, mieszu, ale nie piju, piju.
Czemu?
Bo się zżygu, zżygu. <laughs> Yeah. Teraz miętosimy tego miętuska.
Uuu, będzie miętoszone.
Już chce mi się jeść trochę. Konsystencja ciasta jest taka, taka ciągnąca, ale trochę lepiąca. I nie wiem, czy taka powinna być. A boję się dodawać, podsypywać mąki, żeby, żeby nie zepsuć tutaj tych kompozycji smakowych, bo jak dodam mąki, to może ten cukier się gdzieś tam zapodzieje i... Yy, no więc zostawiam w taki sposób. Na półtorej godziny sobie to będzie yy, leżakować.
Śpij, ciasteczku.
A ja idę sprawdzić, jak tam ciasto.
Dobrze.
Minęło półtorej godziny, zobaczymy, jak tam ciacho. Patrzymy. Wow! Babranie się w cieście drożdżowym to jest jedna z najprzyjemniejszych rzeczy ever.
Co ty robisz?
Tańczę!
Aha.
Foxtrota. To teraz będziemy ciąć na osiem części. Nie, dzidzia, nie.
Będę tak. Będę rwała.
Co robisz?
Mm, teraz robię wałki na mojej stolnicy.
Wałki robisz, Sylwia! Jak robisz wałki, to rób tak, żeby po pierwsze nikt się nie dowiedział, a nie, że się filmuje, jak robisz wałki, a po drugie, żeby z tego były pieniążki. Co z tymi wałkami będzie?
Najpierw na dwadzieścia centymetrów, potem będziemy wałkować na czterdzieści centymetrów i potem będziemy je precelkować. Piękne precle. Tak, ciach i ciach. Taki precelek jest piękny. Idzie tutaj. Ten taki średni. Zachwaliłam się za bardzo i dlatego tak wyszło. Pamiętajcie, żeby się nigdy nie zachwalać. Nigdy. Najlepiej żyć w poczuciu wiecznej yy, takiego samooceny niskiej. Wtedy się dużo rzeczy uda, a jak ktoś zaczyna gwiazdorzyć, no to jest klops.
A czy można zachwalać cudze wypieki?
Oczywiście, najbardziej.
To mówisz...
Jeszcze się porównywać i stwierdzać, o matko, jak, jak ja jestem beznadziejna, to jest super.
Świetne, to jest rada dla wszystkich. Obniżajcie swoją samoocenę. Nie będziecie szczęśliwi, ale będą wam wychodzić precle.
Tak. I teraz to idzie do leżakowanka w słonku, ale pod przykryciem e, na pół godziny. Dobrze?
Puścić mały element, to będzie po prostu trudniej.
Tu, że to ma jakiś kurak już gdakał.
A, że to jest precyzyjne.
Zobaczymy, jak nam te mm, precle urosły, czy nie urosły. Zobacz. O kurde, ale pampuchy. Tam, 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 dam, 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 dam. Kramer, co uważasz? Wstawiać się do, yy, do lodówki? Czy od razu na wodę? Ja bym tutaj już je dał do gotowania, bo mi się nie chce czekać.
dziesięć sekund już, tak?
No, to co, dajesz?
No, to kładź. Tak. Jedziemy.
I tutaj.
Ale gumi.
A co to za placusz? You're so beautiful, no matter what they say. To są precle w y, ten Positive, positive Body Pretzels.
To są...
Dum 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 dum. Tak dużo?
Hmm? fifteen chicken.
Wyciągamy.
Dobra, kierowniczko.
Już są bardzo takie piękne.
Ach, całkiem ładny wyszły.
Raj.
Dasz mi to duże?
Mhm, dawaj. O kurde.
Super, nie?
One mi przypominają te precle z Berlina. Hmm, ciekawe czemu.
No, pyszne są. Tylko a, od tych precli chce mi się pić.
A mi też.
These pretzels are making me thirsty. More, these pretzels are making me thirsty.